E, siema. No to gdzieś się tytuł, no to a. No właśnie, ja mam sen. No i tu jakby taki niepotworny, ale właśnie tam Sally był dealerem narkotyków. Ja to naprawdę mi się coś takiego przyśniło. Miło i no i był też taki moment, gdzie była ta szatnia z pierwszego filmu i tak trochę w, wkrążył mnie, tak krążył w tej szatni tak z takim ciężkim oddechem i mówił, że przecież jest gejem i ma syna. E, nie wiem, i, i potem tam wszyscy to tam o, nie no, znaczy yy, Randa Sadi, chyba Mike, już nie pamiętam, i, i kilka i jakieś tam potworstwa z pierwszego filmu, to się tam spotkali w jakiejś piwnicy po te narkotyki i, i jeszcze nam Randall powiedział, to jest to tak, jak dziwny, albo dobra, jak prawdziwy reptyl. Nie wiem, to, to ostatnie mam najwięcej sensu, o dziwo, jak patrzę na swoje życie. Tam. Nie wiem, to był, to nie był zbyt sen, sen, tak średnio go pamiętam. Tam, no to Elopa śmiej rzeki.